Nazywam się Jakub Rejzer, jestem aktorem, absolwentem m.in. Akademii Filmowej AMA i o tej uczelni chciałem dzisiaj parę słów powiedzieć. Akademia Filmowa AMA dosyć mocno stawia na to, aby ta kadra pedagogiczna składała się właśnie z osób, które działają, które znają to środowisko filmowe, które znają tą materię filmową przez to, że na co dzień się tym zajmują.
Sprawia mi to frajdę, że tak ją postrzegam.
Podchodzisz na niego, mówisz, tak jak żeśmy stali, znaczy fuck! Dopiero wtedy. To nie po środkach, to po kostce, bo ktoś nogami pomaga, dobra?
Takim moim personalnym, niezwykłym doświadczeniem była możliwość wzięcia udziału w filmie dyplomowym poprzedniego roku kierunku aktorskiego. I to było doświadczenie daleko wykraczające poza to, czego się spodziewałam.
Tak naprawdę aktor no, sam bardzo trudno jest mu coś jakby zrealizować, coś, co można pokazać, coś, co jest skończone. Do tego potrzebuje wiele z tych pionów technicznych i tutaj tak naprawdę szkoła daje dobre pole, żeby móc to realizować.
Nie wahajcie się podjąć tego wyzwania i rozpocząć tej przygody.